Jako że jutro wyjeżdżamy, to muszę przeszkolić, słuchajcie, zastępcę do karmienia Oksiego, żeby nie było, że nie będzie chciał pić mleka. Nie, on za mleko zrobi wszystko, no ale tak czy siak trzeba przeszkolić zastępcę. Tata, przywitaj się ładnie.
Cześć, witamy na dzisiejszym filmiku.
Kochani, jedziemy, na razie warunki pogodowe są średnie, ale odezwiemy się do Was później. Dojechaliśmy, kochani, do hotelu. Nawet szybko nam ta droga zleciała, szybciej niż jak jechaliśmy po Ivorego na Kraków, ale wiadomo, z przyczepką dłużej się jedzie. Tata, chcesz coś powiedzieć?
No dojechaliśmy szczęśliwie cali i zdrowi.
Najważniejsze. Przyszliśmy, kochani, spacerkiem z hotelu zobaczyć, gdzie jest Uniwersytet Rolniczy. Jutro też rano przyjdziemy sobie spacerkiem. Wiemy już, gdzie jest sala, a więc jutro zaczynamy szkolenie. Tata, chcesz coś dodać? Nie, <laughs> dobra.
Nie, nie.
Czekamy na taksówkę i jedziemy na Stary Rynek. Żeby się tradycji stała zadość. Rok temu też, pozdrawiamy serdecznie, rok temu też byliśmy na Starym Rynku w moje urodziny.
Pozdrawiamy.
No, tak. <laughs> Więc będzie teraz. Porównamy sobie rok temu, a dzisiaj. Trochę, kochani, poniosła nas pogoda. Cały dzień się zachwycaliśmy, że jest dwadzieścia stopni, więc przyjechaliśmy sobie w bluzach na Stary Rynek, a teraz pada. Więc pozdrawiamy Was ze słonecznego Krakowa. Tata, chcesz coś dodać? <laughs> Czekamy, słuchajcie, na taksówkę. Kochani, jedziemy na szkolenie. Dobra, tata nic nie mówi.
Reproduction as we kind of look at the big scale, you know, kind of the big
Tworzenie aparatu włosotwórczego i po jego wytworzeniu, wyrastaniu włosów z tego aparatu włosotwórczego. Wytwarzają doskonale znane. To jest prosta rzecz. Najpierwsza to jest masa runa, czyli ile tej wełny i to o rdzeniu ciągłym albo o rdzeniu przerywanym. I można powiedzieć, że alpaki należą do zwierząt, których, w których w najcieńszych nawet włóknach może występować rdzeń. I
Wychodzimy, kochani, ze szkolenia. Jest godzina dziewiętnasta. Brawo my. Co? <laughs> Nowa jakaś tam wiedza, słuchajcie, zdobyta. Powymienialiśmy się opinią. Jutro jedziemy do pani Joanny, a więc bardzo fajny weekend. A teraz wracamy do hotelu i pruszy śnieg. No, wczoraj było dwadzieścia stopni, a tutaj biało jest. Robi tata od rana? Ogląda, jak mama otwiera zwierzaki. Tak, tata tutaj od rana, słuchajcie, podgląda mamę. Śmieje się z mamy. <laughs> Jak Matylda otwiera. A ja wam w ogóle na vlogu nie pokazywałam, jaki dostałam piękny boksik na urodziny. Spójrzcie, jakie słodziutkie. Patrzcie, jakie słodziutkie alpacze. Nie dość, że słodkie tutaj z wyglądu, że szkoda zjadać, to słodziutkie ogólnie. Patrzcie, jakie fajniusie alpasie. Dziękuję jeszcze raz. Fajniutko. Jak mama? Otwiera. No i pięknie. No to wszystko w przebudowach. <laughs> Kochani, spójrzcie, ile słodziaków. Dyskutują sobie. O. <laughs> Ale to jak u nas. Przy jedzeniu. Jedzą sobie sianko, słodziaczki. Pakujemy, kochani, paszę. I tak, kochani, jesteśmy zapakowani. Po sam dach.
O, no to szybko nie pojedzie.
<laughs> Spójrzcie. Tutaj jest sieczka. <laughs> I pasza. Zapasów jest teraz na troszkę.
No i kochani, wracamy zapakowani, słuchajcie. Tata mi właśnie oznajmił, że fotela sobie nie rozłożę. No, jedziemy do domu. Ciekawe, ile teraz nam zejdzie. Ja się z wami żegnam na tym filmiku. Zapraszam was do subskrybowania naszego kanału. Zapraszam was na stronę na Facebooku i na Instagramie. I zostawcie kciuki w górę, jeżeli wam się podobało. Pa, pa! Tata, pożegnaj się. Pa, pa! Do następnego!
Pa, wracamy.
Tak. Mam nadzieję, że niedługo odwiedzimy ponownie Koniraję, tylko po zwierzaka. <laughs> Pa!